No i jesteśmy na miejscu. W międzyczasie udało nam się wylądować w Ammanie, wypożyczyć samochód, spędzić na autostradzie trzy godziny, nie było nic ciekawego, ale to, co teraz widzimy, Wadi Rum. Zapowiedz.
Mamy most skalny.
Uwielbiam łuki. Cudowne przeżycie. Trochę straszne, ale jednak było warto.
Dzisiejszą noc spędziliśmy na pustyni Wadi Rum i spaliśmy w takich oto domkach, jakie za nami. Niezwykłe przeżycie, a to, co już w ogóle skradło nasze serca, to poranek i zobaczenie, jak budzi się dzień na pustyni. A teraz ruszamy do miejsca, w którym jego właściciele dotarli do niego dwa tysiące lat temu i zbudowali to, co jest absolutnie jednym z cudów świata.
Wchodzimy właśnie do wąwozu Sik i zobaczymy, co dalej.
Teatr. siedem tysięcy miejsc siedzących. Uh! Został zbudowany przez Nabatyjczyków na początku pierwszego wieku, ale Rzymianie przebudowali go wkrótce po podboju w sto szóstym roku. Nie szanowali nabatejskich grobów, które przecięli, by powiększyć teatr. Zbliżamy się do ulicy Kolumnowej, szerokiej na sześć metrów, długiej na dwieście pięćdziesiąt. To jedna z ostatnich atrakcji na głównym szlaku Petry. Ulica ta stanowiła centrum ówczesnej Petry, gdzie znajdowały się stoiska handlowe.
Przed nami dziewięćset schodów, żeby dotrzeć do monastyru.
Uuu, dziewięćset schodów i będziemy na miejscu.
Monastyr. Ta nabatejska świątynia lub grób królewski z połowy pierwszego wieku ma najdłuższą fasadę w Petrze, czterdzieści pięć na pięćdziesiąt metrów. No warto było się wspiąć, żeby to zobaczyć. Przewodnik mówi o wymiarach, natomiast najlepiej jest podejść. Ja to zrobiłam. Jego wielkość robi wrażenie. Jestem niższa niż wejście, ten pierwszy schodek do świątyni. Ło! Idę na najlepszy punkt widokowy, ale tu już jest bardzo dobrze. Nie wiem, po co się dalej wspinać. Idzie się do grobowców królewskich, a potem na y, jeden z najpiękniejszych punktów widokowych na skarbiec faraona. Tą drogą. Dwa i pół kilometra, około dwóch godzin. Grobowiec Urny, jeden z najładniejszych i największych spośród grobowców królewskich. Powstał w siedemdziesiątym roku naszej ery, a pochowany został tu nabatejski król Malchus drugi. Cześć. Dzięki.
Pierwotnie zakładaliśmy, że spędzimy tutaj czas od jedenastej do osiemnastej, ale słońce nas trochę wykończyło jednak i jest teraz godzina piętnasta dwadzieścia pięć i postanowiliśmy ostatni etap naszego zwiedzania, to znaczy trasę wzdłuż grobowców. Dwuipółgodzinną trasę postanowiliśmy skrócić do dwudziestu minut. Eee, zaproponował... Hello!
Welcome.
<laughs> To jest Ali. Ali zaproponował nam trasę dwudziestominutową i poprowadzi nas na skróty. Zobaczymy. Chyba faktycznie prowadzi nas taką drogą, którą tylko on zna, bo, bo jakaś męka tu jest po prostu. Ale jeżeli dwudziest-, drogę, drogę, którą na mapie normalnie turyści robią dwie i pół godziny, zrobimy w dwadzieścia minut, minęło szesnaście, zaraz będziemy go trzymali za słowo, to może faktycznie. No jest to jakiś mega skrót. Oby, oby się nie potwierdziło, że kto drogi skraca, ten do domu nie wraca.
I make for you best picture.
Droga. Świetne.
Przeciągnął nas trochę.
Super view, super miejsce, naprawdę jesteśmy na wprost skarbca. Wow, naprawdę robi wrażenie. Przeprowadził nas po takim szlaku, że normalnie nie było widać, że tam jest jakakolwiek droga. No i my to przeszliśmy.
Kończymy naszą podróż po Petrze. I co powiemy? Powiemy, że nie zawiodła naszych e, oczekiwań.
Piękne miejsce, aż dziwne, że trudno uwierzyć, że to wszystko zrobili ludzie, że to człowiek wykonał te piękne budowle.
Dajcie dzisiaj takiego dewelopera, który by to zbudował. Nie ma takiego na świecie.
<laughs> Siema, już ich nie ma, tak, wyginęli.
Jedno jeszcze tylko przychodzi mi do głowy. Warto może jednak poświęcić dwa dni, a nie jeden.
Chociaż my w jeden zdołaliśmy zobaczyć wszystko.
No, zgoniliśmy się. Wyjeżdżamy z Petry, ale to nie jest jeszcze koniec zwiedzania Jordanii. Zapraszamy na kolejne niespodzianki. A teraz zagadka, gdzie jesteśmy? Widać za nami koniuszek Morza Martwego, a gdyby była dobra pogoda, to czterdzieści pięć kilometrów stąd w linii prostej zobaczylibyśmy Jerozolimę. My wiemy. Podpowiedź? Stoimy w tym momencie na wzgórzu, ponad osiemset metrów. E, tutaj e, widzimy postawiony kościół. Kościół e, całkiem urokliwy, bo najstarsze jego części pochodzą z piątego wieku, szóstego wieku.
Szóstego wieku.
Reszta została bardzo ładnie w, dobudowana w oparciu o stare mury. W środku są bardzo stare i całkiem dobrze zachowane mozaiki.
Mozaiki z pięćset trzydziestego roku.
Nadal nie? No to kolejna podpowiedź. Znacie taką historię o człowieku, który prowadził swoją drużynę przez czterdzieści lat i w sumie już stracił nadzieję, że dojdzie w miejsce, które miał finalnie osiągnąć, aż na pustyni zapłonął mu krzak. I to był znak.
Po czterdziestu latach dotarł tutaj, zobaczył ziemię obiecaną, czyli tą Jerozolimę, znajdującą się całkiem blisko. I ta góra jest uznawana za symboliczne miejsce śmierci Mojżesza.
A teraz rozwiązanie zagadki. Jesteśmy.
Na górze Nebo. W dwutysięcznym roku Jan Paweł drugi odwiedził to miejsce i zasadził drzewo oliwne. No i po dwudziestu jeden latach całkiem spore drzewko mamy.
Czas na kąpiel.
W Morzu Martwym.
Niezłe z was murzynki. To są przygotowania do wycieczki na Czarny Ląd. I przyszedł czas na ostatnią atrakcję naszego wyjazdu weekendowego.
Przedostatnią.
Jesteśmy w starożytnym rzymskim mieście Jerash. Wchodzimy od południowej strony na to miasto. Za nami... Asia powie co, bo zapomniałem.
<laughs> Potrójny łuk Hadriana, który został postawiony czterysta pięćdziesiąt metrów przed bramami miasta. I to zrobiono celowo, gdyż plany były urbanistyczne takie, żeby poszerzać zasięg miasta i połączyć go z łukiem tak, aby ten łuk Hadriana był główną bramą południową dla miasta, no ale tak się nie stało. No czasem bywa, że plany się nie realizują.
<laughs> Okoliczności są takie, że jest upiornie gorąco i czytaliśmy, że trzeba poświęcić około czterech godzin na zwiedzanie miasta Jerash. No i podejmujemy to wyzwanie. Może się nie udać, zobaczymy. Będziemy zwiedzali do upadłego.
Wszak miasto z drugiego wieku przed naszą erą jest warte naszego wysiłku.
Tak jest. Idziemy.
Spod bramy południowej przechodzi się na duże owalne forum
Proszę bardzo.
o wymiarach dziewięćdziesiąt na osiemdziesiąt metrów, okolone kolumnadą z pierwszego wieku. Asymetryczny kształt owalnego forum jest niezwykły w klasycznym mieście, co wyjaśnia jego specyficzna funkcja. Służył do połączenia dwóch osi, Kardo i świątyni Zeusa. Świątynia Zeusa tam na górze.
Aha.
A Kardo no to jest gdzieś tam. Znajdujemy się na skrzyżowaniu dwóch głównych ulic dawnego miasta Jerash, ulica Kardo i ulica Południowa. I tak jak sobie na nie patrzę, to życzyłabym sobie, żeby tak piękne ulice były w Warszawie i w całej Polsce. Tu jest świątynia Dionizosa, boga wina. Czyż ja nie powinna mieć zdjęcia?
Tak.
To poproszę.
There is an actress, American actress.
No.
Her name is uh, Cate Blanchett. Do you know?
Yeah.
You look like, like the same. Is that the same face?
Oh, <laughs> thank you.
Yeah, yeah.
Ulala.
<laughs> To jest a movie. <laughs>
Welcome. Come in this way.
Idziemy do Teatru Południowego.
Come in.
This, okay.
Speak. Welcome, Poland.
Okay. Welcome to Jordan. Wow.
This is the microphone room and echo.
Yeah, it works.
Yes.
<laughs>
Come in this way.
Akustyka. Niesamowite, jaka akustyka tu jest. Tu, tutaj słychać, jakby stereo było. Bez mikrofonu jest stereo. Ale czad. Koniec naszej wycieczki po Jerash. I najlepsze według mnie, według nas, były amfiteatry.
Przepiękne, cudowne. Akustyka, no fenomenalna. Właściwie y, można byłoby się zachwycać zarówno architekturą, jak i możliwościami.
W Teatrze Południowym y, bardzo przepraszam, ale byłem tak zafascynowany dźwiękiem, że nie zdążyłem go nagrać na wideo.
<laughs> To prawda?
No.
To do ciebie niepodobne.
Ale za to dźwięk nagrałem. Jesteśmy w Ammanie i jutro z samego rana lecimy już do domu. Natomiast jeszcze jeden teatr. Tym razem teatr, który został zrekonstruowany i dostał drugie życie. Jak widać, masę osób jeszcze tutaj się spotyka. Godzina jest dwudziesta pierwsza dwadzieścia pięć, a teatr żyje.
Te, bo teatr jest rzymski.
A, bo, <laughs> żyje, bo jest rzymski, nie to rzecz. <laughs> Jak przed chwilką próbowaliśmy nagrać to zakończenie do filmu, to zgasili światła w teatrze. A jak gaszą światła, to może faktycznie już jest czas wracać do domu. Przejrzeć nagrany materiał i zmontować film. I już może za pół roku go zobaczycie. A czy warto było oglądać ten film? Dajcie nam znać, subskrybując kanał.